Czyli jakby uświadomienie sobie i zmiana, bo widzisz, samo uświadomienie nic ci nie da w gruncie rzeczy. Trzeba zmienić to podejście, trzeba zmienić to zachowanie. Przy raku piersi częstym powodem jest próba wykarmienia wszystkich wokół. To są takie kobiety, to Gabor Mate też w książce Ciało mówi nie pisze o tym, że to są matki karmicielki, które po prostu wszystkim chcą dobrze zrobić, nikomu nie chcą źle zrobić. Tam jest kilka powodów, ale taki nadal. I nadal ta kobieta chodzi i tą piersią matkę karmi swoją, męża karmi, dzieci karmi, wszystkich karmi po prostu i w pracy, i wszędzie. I tak ona dalej będzie karmić, no to jakby te guzy w piersiach nie znikną. I też pamiętam taką pacjentkę, z którą właśnie nad tym pracowałam. I ona totalnie zmieniła swoje małżeństwo, totalnie zmieniła podejście w ogóle do ludzi, przestała karmić. Jest zdrowa, nie ma raka piersi. Skoro jesteśmy tak genialni, że jesteśmy w stanie sobie wywołać chorobę, jesteśmy również tak samo genialni, żeby ją odwołać.